Dzień dobry, szczęść Boże. Witam bardzo serdecznie. Słowobudzik. Kolejny dzień. Wstajemy, idziemy w godziny, które są przed nami, a umocnieniem jest Boże Słowo. Dziś fragment Ewangelii według świętego Marka z szóstego rozdziału. Tekst, który czytamy w liturgii. Kontekst jest taki, że Jezus czyni wielkie znaki, cuda, głosi z mocą i byśmy powiedzieli, że wszyscy powinni się nawrócić. A tymczasem dzieje się, że niektórzy wątpią albo powątpiewają, kim On jest. No i podają jakieś ludzkie argumenty, tak? Czy nie jest to syn Maryi, czy nie jest to cieśla, brat Jakuba, Józefa, Judy, Szymona? Chciałbym dziś zwrócić uwagę Twoją na to, co jakoś bardzo mocno przykuwa mój wzrok. A mianowicie są to słowa, że Jezus nie mógł tam zdziałać żadnego cudu. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Myślę, że trzeba mieć odwagę, by wierzyć. I tej odwagi do wiary życzę Tobie. I o tą odwagę do wiary modlę się i o taką modlitwę proszę Ciebie. Mieć odwagę uwierzyć. Mieć odwagę uwierzyć Bogu. Ta Ewangelia dzieje się też w naszym życiu. Przecież różne mamy argumenty z doświadczenia, z rozumu, z historii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I też możemy wątpić, i też możemy bardziej po ludzku myśleć, odrzucać to, co Pan nam daje. Dlatego dzisiejsze zadanie w tą środę, trzeciego lutego, to odważ się wierzyć. Proś o dar wiary. Proś o odwagę, by mieć wiarę. By to, co ludzkie, to, co z doświadczenia, to, co bardzo mocno logiczne w nas, nie przyćmiło odwagi wiary, nie przyćmiło tego otwarcia na działanie Jezusa, który jest pełnym mocy Bożym Synem. No i żeby Pan Jezus nie dziwił się naszemu niedowiarstwu. Świat potrzebuje Ciebie, człowieka, który kocha Jezusa i wierzy Jezusowi. No, no to niech łaska Pana jest nad Tobą, nad Wami. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Życzę dobrego dnia z Jezusem i z Jego Słowem. Amen.